Okej! Vibration! Melodia natury, bratku! Właśnie tak, to jest Cente Bas Tajpan! Yeah man! Yeah man! W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń. W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń. Posłuchaj tych dźwięków, to melodia natury. Pośród wędrówki słońca lub tajemniczej burzy. W każdym zakątku ziemi, nieważne gdzie byś był, ten ogień, który płonie, wierzę, będzie w nas żył. Melodię natury w rytm muzyki zapisuję. Obiektywnym okiem to jak każdy z nas czuje. Więzy tej przyjaźni, który każdy z nas buduje. Te wersy moim życiem, vibem, który opisuje. Choć wczoraj było źle i ślad po bólu został. W tych trudnych przypadkach tym chwilom sprostał. Nie na co dzień widzisz, brat, to co ja dostrzegam. Barwy tego świata z horyzontu nieba. To czego nam potrzeba, to więcej normalności w całym tym bałaganie, więcej tej radości, by cieszyć się tą chwilą. Spokojnie zatrzymaj czas, bez względu na kulturę i pochodzenie każdy z ras. W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń. W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń.
Ja, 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 ja i mój las. Wszystko co kocham zapachem tego powietrza. Ja i mój las. Wszystko jest jasne, tu nie ma czego przewietrzać. Ja i mój świat. Pomysł się rodzi jak grzyby po deszczach. Ja i mój świat. Melodię natury wam tutaj streszczam. Jeżeli mnie szukasz, znajdziesz tam, gdzie stary dąb. Tak jak on, tak i ja, jesteśmy stąd. Nie szukaj mnie tam, gdzie toczy trąd. Szukaj pod starym dębem, tam mam swój kąt. Jeżeli jeszcze nie rozumiesz, trudno, to nie problem mój. Jeżeli nie chcesz iść ze mną, tylko stać, to sobie stój. Jeżeli taki wybór twój, trudno, szanuję go. Melodia natury wypędza stąd całe zło.
W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń. W samym środku lasu, gdzie melodię gra natura, stać się częścią jej jak płynąca na niebie chmura. Szum potoku rzeki daje przesmyk do tych marzeń. Wraz z nią widzę więcej tych pozytywnych wrażeń. Jestem jak najmniejszy powiew wiatru, powiew wiatru, powiew wiatru.
Każda kropla deszczu nie spada bez przypadku. Cała ta harmonia tańczy w rytm jednego taktu. Wiatr drzewa kołysze, tą naturą jestem. Melodia natury związana z tym miejscem. Witaj Dąbrowo, znów do ciebie przyszedłem. Pośród szarych bloków, gdzie do ciebie biegłem. Jestem, zamienię się w słuch, tak po prostu na codzienny trud. Stojąc sobie z boku, nucąc rytm tej piosenki. To siła spokoju, to natury dźwięki.